Witam wszystkich, tu LavosCore i zapraszam na Zagrajmy w Kotor. Widzieliście te obrażenia? 43? Sobie jaja robicie? Co to ma być? Canderous, czy ty... Dzięki, użyłeś. Szeruk, prawie zginąłeś. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jeszcze jeden potężny strzał. Nie podawa się. Jezu, do kogo ty próbujesz? Strzelaj w niego, strzelaj w niego. Najlepsze jest to, że nawet jeśli moja postać, mój główny bohater ginie, to i tak dostanie doświadczenia. Nareszcie! Huh. Tak, i kto go pokonał? Canderous. Ponieważ moja postać na razie jest beznadziejna. Sami widzieliście, jak potężny jest ten dowódca. Shiruk. Ne. I ma kolejne miecze świetlne. Czyli już mamy 4. Ha. Stymulant. Co on... Dobra, to cokolwiek to jest, jakieś okularki soniczne. Są beznadziejne. Ochrona przed obrażeniami sonicznymi to ochrona marna. Tu nic nie ma?
Sure.
Tak, idź tak sobie. Jaki jestem beznadziejny. Dobra. Jej. Jestem obrońcą, negocjatorem. Super. Gra mi się zabugowała najwidoczniej. No dobra, przestała. Teraz idziemy do enklawy. O ile pamiętam, to chyba na północy. Leżysz i kwiczysz. Nie, tu są metale, super. No dobra, prawdopodobnie były... Enklawa leży gdzieś tam. Prawda? Te, wylecz się, kurczę. Wylecz się, bo jesteś beznadziejny. Też metale. Dobra, wejdź na te metale i zobaczmy, czy tam nie można dojść już do enklawy.
No raczej tak. Czyli wypełniliśmy zadanie z najeźdźcami mandaloriańskimi. Jeszcze wypełnimy to zadanie oraz próby Jedi. Ok. Trzy zadania. Całkiem niezły wynik. Ile teraz mam mocy? 64. O rany, naprawdę mało. I gra mi kolejny raz laguje. Super. Jeszcze trochę? Tak, myślałem. Dobra, to mnie wkurza. Jasne. Zwykle w takich przypadkach pomaga zapis gry. Nie wiem czemu. No, sprawia, że gra przestaje wariować. Nieco. Zauważyłem zresztą, że nawet w drugiej części ten problem nie został rozwiązany i też często gra z niewiadomych przyczyn przecina się. No przepraszam, ale mój komputer naprawdę nie mam mu nic do zarzucania pod względem konfiguracji i nie powinno nic takiego występować. No cóż, jeszcze jeden zapis, czemu nie? I zaraportujmy Alice. Ha, ha, ha. Zobaczmy.
My droid is still missing. I can feel him like a hole in my aching heart.
No rany, co gadasz. No dobra, i myślę, że... I chyba tylko można skłamać.
My droid? Destroyed? No.
No to nie jest kłamstwo. Czemu gra mi pokazuje, że to jest kłamstwo?
No, this cannot be happening.
Zniszczyłem go.
I can't bear to live without him.
I... No dobra, idź. Znikaj. Co? To niemożliwe. Jeszcze raz. Niemożliwe, bo pamiętam, że... Albo to zależało od rozmowy z robotem. Kurczę. Nieważne, zaraz wyjaśnię, o co mi chodzi. Jeśli gra przestanie mi lagować, to naprawdę jest wkurzające.
My droid is...
Tak, jasne. Ojej, on został zniszczony. Co? Tylko to? Znów oddala się z wdziękiem. Nie można tego przeklikać. Dobra, spadaj. Spadaj. Dobra, czyli to bez różnicy. Otóż chodziło mi o to, czy nie można dostać jakichś ekstra punktów mrocznej strony mocy. Najwidoczniej nie. Ponieważ jeśli nawet zgodzicie się powiedzieć, w rozmowie z robotem powiecie dla niego, że wyjaśnimy Elise, dlaczego został zniszczony. Wtedy można okłamać Elise, że znaleźliśmy robota i że on czeka na Elise. Wtedy ona pobiegnie i też dostaniemy mroczny punkt mocy. Najwidoczniej można dostać tylko i wyłącznie jeden. Co mnie już nie obchodzi. Dobra, teraz Jon.
Have you found the Mandalorian raiders yet?
Zabiję ich wszystkich. Tak.
Thank you, young master. My daughter can now, I think, rest in peace.
Ja myślę, że twoje córki już mało...
Here is the reward I promised you.
Twoją córkę mało obchodzi. Czy ci Mandalorianie zostali pokonani, czy nie. Jeśli wybierzemy, że nie chcemy nagrody, dostaniemy punkt jasnej strony mocy. Tak mało?
What?
<laughs> To się przeliczyłeś, chłopie.
I did not think the Jedi were so greedy. You seem almost Mandalorian. I thank you for what you have done for me, but I have nothing else to give. The Council will hear of your deeds and your greed.
Ne, ne, ne. Spadaj.
That was totally uncalled for.
Spadaj. Dobra, dostajemy 1000 kredytów. Bomba. I kolejne lagi od gry. Rany, przestań. Dzięki wielkie. O, dobra, pogadajmy sobie z Carthem.
Yes, what's on your mind?
No.
I thought I said I don't want to talk about it anymore.
Ale chcę z tobą porozmawiać. Właśnie, wisisz mi wyjaśnienie.
I suppose you're right. Fine, then. But I don't know why you're so interested, but here goes. When I think of all the men who betrayed us, the one that stands out above all of them is the one that I respected the most. Saul.
Saul? Ciekawe imię. <laughs> Właśnie, brzmi znajomo.
With good reason.
Czemu nie?
Admiral Saul Karath is the commander of the entire Sith fleet. He's that Tarisan Malak has done so well in the war.
Czyli to jest ten człowiek, którego widzieliśmy rozmawiającego z Malakiem.
Saul was my commanding officer back when the Mandalorian Wars first began. He taught me everything about being a soldier. I looked up to him.
O, taki nauczyciel.
Saul approached me before he left. He talked to me about how the Republic was on the losing side and about how I should start thinking of my survival.
Master.
I know now that he was trying to recruit me into the Sith, but I couldn't have conceived of it back then. I argued with him and he got angry and he left.
Czyli po prostu Carth bardzo przeżył zdradę Saula, ponieważ Saul jest dla niego kimś bliskim.
Never saw him again.
Saul teraz jest admirałem floty Sithów i nawet próbował przeciągnąć Cartha na swoją stronę.
Saul was my mentor. He led us to so many victories against the Mandalorians.
Mentor, właśnie, jest mentorem.
Even when things looked to be at their worst, I couldn't conceive of it.
No dlaczego zdradził?
He couldn't be serious. I was wrong, of course. He not only left us for the Sith, he gave them the codes to bypass our scanners.
O rany, dobra.
I remember waking up as the first of the Sith bombers snuck past our defenses and began destroying half of our docked ships.
No to znaczy, że jego zdrada jest bardzo duża.
I knew right away what had happened, and I could have stopped it.
Zresztą byłaby bardzo duża, nawet ponieważ Saul jest jakimś znanym wodzem Republiki, ale także dał Sithom kody do skanerów czy do czegokolwiek, dzięki czemu flota mogła bez żadnych przeszkód właściwie bombardować planety.
I could have stopped it all.
No dobra.
I don't know, maybe. He might have killed me if I tried, or I might have killed him. I was stupid, however, and I let him go.
No dobra, już nie rozpamiętuj tego, chłopie, nie zabiłeś go, spoko.
I fought Saw for years now, and if I ever catch up to him, he will regret what he's done. He will regret it.
Tak, jasne, będzie żałować. Oddalono do jakichś kilka tysięcy lat świetlnych od nas. Właśnie, też bym to zrobił, carth.
Well, there's more to the story, I guess. But I don't want to talk about it right now. Let's go.
Jest, sir. No cóż, to było tyle w tym odcinku. Zagrajmy w KOTOR. W następnym udamy się już do naszego mistrza, którego imienia nie przypominam sobie. I zaraportujemy o sukcesie ostatniej próby Jedi. Tu był LavosCore i życzę wszystkim widzom miłego dnia.